Kuvings Auto10S koktajl truskawkowo-bananowy. Zakładamy sito do koktajli. Ma ono zaślepione ujście odpadu, więc nic wylotem odpadów nie będzie nam wychodzić, wylotem pulpy. Przekładamy koszyczek. Zakładamy ślimak. Zakładamy zasobnik. Wrzucamy wszystkie nasze składniki do zasobnika. Truskawki. Truskawki były przez godzinę przemrożone, więc spokojnie moglibyśmy je przegryźć, więc spokojnie możemy je włożyć do wyciskarki z założonym sitem do koktajli. Możemy dodać mleko od razu, natomiast polecam zostawić płynne rzeczy w trakcie bądź pod koniec robienia koktajli. Serek mascarpone, jeden cały banan, Koktajle możemy robić na zamkniętym korku. Pamiętajmy też, że przy drugim elemencie do sorbetów korek należy zostawić otwarty. Możemy dodawać też odrobinę mleka w trakcie robienia koktajlu.